Hej tam, z tej strony Packie, mam dzisiaj dla was przedstawienie nowego Ryze'a, więc od razu zacznijmy.
This ain't the end of me, all the things that I could be. This is the end of you, after all that we've been through. This ain't the
Jak chodzi o Ryze'a, to on jest bardzo skomplikowany, jak chodzi ogólnie o jego umiejętności, więc zacznijmy z łatwością i z jego pasywą. Wygląda tak, że jego umiejętności skalują, znaczy, że więcej damage robią, jak macie więcej many, a więcej many dostajecie, jak macie więcej AP. Znaczy Rod of Ages się opłaca dalej na Ryze. Dobra, wygląda tak, że Ryze jest bardzo skomplikowany i jego umiejętności, zależy, w której kolejności się używa, mają inne kombinacje i też inne trochę, no trochę po prostu są inaczej do zużycia. Dobra, wygląda tak, że dopiero powiem normalny, a potem powiem pasywy od różnych umiejętnościach. Pierwsze to jest Q. Q wygląda tak, że to jest normalny skill shot, to nie przechodzi przez minions, czy ogólnie tylko przez czempiona, znaczy, że wprost musicie przeciwnika trafić i ono zużywa runy. Żebyście potem wiedzieli, co to są runy, to wam zaraz powiem. Dobra, W wygląda tak, że to jest nadal ten stary stun od Ryze'a i do tego jeszcze nic nie muszę powiedzieć. Dobra, E. E wygląda tak, że to jest początek każdej kombinacji. Znaczy, że robi raz damage i daje wam możliwość ogólnie no, takiego małego oznaczenia przeciwnika. Jak to oznaczenie macie, wtedy jak używacie inne umiejętności, one mają inne efekty. I z tego akurat nie mówiłem, że trochę to skomplikowane, znaczy jak robicie E i potem robicie znów E, to robicie po prostu damage AOE. Znaczy, że nie tylko na jednego przeciwnika, tylko na więcej. Dobra. Jak robicie E, potem W, to jest taka kombinacja, że wasz stun jest dłuższy, znaczy dłużej trwa. Dobra, jak robicie E, a potem Q, to wtedy jest po prostu zwiększony damage od tego Q i to ostro, nie? Na końcu w late game to jest prawie podwójnie. Dobra, to teraz mamy ogarnięte. Teraz dojdziemy do tych runy, o co wam mówiłem. Wygląda tak, że mówiłem, że Q zużywa runy, ale dochodzi do tego, że jak używacie kombinację ogólnie E czy W cały czas, to wtedy zbieracie te runy. Jak macie dwa runy i używacie potem Q, to dostajecie shielda. Znaczy możecie robić kombinację E, W, Q i wtedy macie shielda, możecie się przebiegać i jest ok.
Dobra, i oczywiście też fanalot jest wydostany. Wygląda tak, następna rzecz. Robicie E, potem robicie znów E i potem robicie Q na wszystkie minions i to jest taki wave clear, że tak farm dostajecie jak nie wiem. To jest ostra kombinacja. Dobra. Następna rzecz, co mówiłem, co wtedy mówiłem, że E, W, Q to jest kombinacja dobra, żeby przeciwnikiem ucieknąć, nie? Bo wtedy jest stan powiększony, wy macie siłę i spieprzacie, nie? Dobra. Jest coś, są możliwości, kurczę, nie wiem jakie, ale ogólnie więcej bym powiedział, że to E, Q, W można robić to ogólnie do ataku, to wtedy jest też dobre. Co można jeszcze powiedzieć? Umiejętność Q ma 6 punktów, ponieważ ulti ogólnie ma tylko 2 punkty, ponieważ jest taka ostra, że powiedzieli Riot, że musicie od początku wiedzieć, jaki ma to dystans, z tego macie tylko 2 punkty na ulti. Ulti wygląda tak, że to jest jakby lokalna teleportacja do jakiegoś miejsca, ale to nie jest tak ostro jak teleport, tylko coś w stylu, no tam Kenja bym powiedział, nie? Tylko że nie bierzecie jedną osobę do siebie, tylko całą drużynę, jak oni stoją, bo to jest taki obszar, w którym potrzebuje trochę czas i wtedy tam do tego punktu idziecie. Znaczy, jak jesteście na przykład przy Baron i tak dalej, widzicie, że przeciwniki wychodzą, Akali atakuje, wy wiecie, że nie macie szans, to Ryze używa ulti, za ścianę, wszyscy uciekają, wszyscy zadowoleni. Ponieważ dobre jest, że przeciwniki z tym nie idą. Możecie też ludzi uratować, na przykład Worek robi ulti, to też możecie to użyć, żeby to skontrować. Oczywiście będzie miał jeszcze ten trochę damage dostał, ale chociaż nie będzie od razu koło Warwicka, nie? Następna rzecz, możecie to kombinować, znaczy jak używacie to ulti od Ryze'a i na przykład z waszej drużyny Sion z ulta zapieprza. Też możecie go zabrać i tak dalej. Z Nunu tak samo, ale z Nunu to tak ostro będzie, znaczy jak możecie, on używa ulta, wy robicie waszego ulta i on jest przy baronie, bam, wszyscy nie żyją. Pentakill, insta. Tak to wygląda. Ale dobra. Znaczy wiecie, jak to już wygląda z tą ultem i tak dalej. Mam nadzieję, że trochę zrozumieliście, jak chodzi o umiejętności Ryze'a. Ja to prawdę mówiąc potrzebowałem chyba z 2-3 mecze, że... Nie, 2 mecze potrzebowałem naprawdę, żeby to zczaić tak na poważnie, więc mam nadzieję, że trochę wam to dam do zrozumiałości, jak to wszystko działa, więc życzę wam miłego dnia. Do zobaczenia, wasz Packie. Bye.
You could think that I'm a freak when I'm talking to myself, but it's like I was too weak to be someone else. You could think that I'm a creep.